Hi. It is believed that the number of tenses you master in English doesn't really matter as long as you get your point across. Mówi się, że nie ma znaczenia, ile czasów opanujesz w angielskim, bo i tak liczy się to, czy się dogadasz. A co jeśli się nie dogadasz i zostaniesz opacznie zrozumianym, bo pomylisz jeden czas z drugim? English tenses are not rocket science and you don't need to know all of them to find common ground with your interlocutor. Czasy angielskie to nie czarna magia i nie musisz znać ich wszystkich, by się dogadać. Wystarczy, że poznasz najważniejsze z nich i nabędziesz odruchu ich używania w praktyce. Uczę angielskiego od 2008 roku i z biegiem lat opracowałem własną metodę Active English, która między innymi uczy rozumienia gramatyki w praktyce. Jeśli więc irytują Cię zawiłości angielskich czasów, potrzebujesz ich znajomości w pracy, na wyjeździe lub by je zaliczyć w szkole, to koniec Twojej bolączki z nimi. Nie musisz już wkuwać książkowych regułek, a ja krok po kroku pomogę Ci znaleźć wyjście z labiryntu angielskiej gramatyki. But all bragging aside, and let actions speak louder than words. Ale dosyć tego chwalenia się. Niech czyny przemówią zamiast słów. W Twoje ręce oddaję część pierwszą o czasach Present Simple i Present Continuous.